No jest to w miejscowości Ćmińsk, to jest w województwie świętokrzyskim, niedaleko Kielc. No jest to nieduże pole, chyba żyto czy pszenica, nie wiem, nie znam się na tym. No szedłem na spacer i zauważyłem jeden z kręgów, więc tam przyszedłem to obejrzeć. No jest to formacja składająca się z trzech kręgów, w czym jeden jest większy, a jeden z nich ma dodatkowy zewnętrzny pierścień za pomocą i jest połączony z wewnętrznym kręgiem za pomocą czterech przejść, które dwa są wydłużone i tworzą ścieżki lekko skręcające i jakieś takie wzory, takie wygniecenia, jakieś takie skręty, skręcające ścieżki, takie no nie wiem jak to opisać. W każdym razie długie, cała formacja jest dość długa. U nas na wsi jest na razie cicho, więc nie wiem, czy ktoś to widział, czy nie widział. Powiem tak, jestem trochę, mam podzielne zdanie na ten temat, bo same kręgi są zrobione w dość ładny sposób. Natomiast zastrzeżenia budzą ścieżki łączące. Są troszkę niedokładnie wykonane i ja się nie spotkałem, oglądałem wiele zdjęć i nie mają one za bardzo kątów takich ostrych. Są tam łagodnie skręcają, coś tam ten i one są niezbyt, niezbyt dokładne. Ono jest blisko osiedla, praktycznie od osiedla dzieli je kawałeczek łąki, no i a od ulicy czyjaś posesja, więc ono jest za takim lekkim zagajnikiem, jakby to powiedzieć, brzozowym. Tam się, no dosłownie 50 metrów od tego pola, na którym powstały te kręgi, buduje się dom, więc tam jest budowa. Przyjrzałem się środkom kręgów, no i nie widzę jakiegoś tam specjalnego wydeptania czy dziury po jakimś drucie, co by mógł posłużyć jako oś. Jest jedna taka rzecz, która mi się tam w ogóle już nie podoba, że jedna ze ścieżek wychodzi kompletnie na otwartą łąkę. Tak jakby mogła bardzo dobrze posłużyć jako wejście w to pole po prostu. To jest ścieżka taka jak te ścieżki w środku kręgów, w środku tej formacji. Jakby fragment tego kręgu wymyka się, nie kręgu, to fragment tej formacji wymyka się po prostu w kierunku łąki i tam się ucina.